Ani mnie zgnębią zórz krwawe zawiście, ni złote groźby słonecznej potęgi. Grzbiet mój w złość słońcu czerni się plamiście, w przeciwsłoneczne, przeciwzłote pręgi. Gotowam słońce rozszarpać na ćwierci, na ziemi ryk mój, milczenie me w niebie. Z nieznanych światów czaję się na ciebie ja, rozpląsana dookoła śmierci. Przeciwzłocącą się, porwij w ramiona, bym z ciebie życia wyżarła niemoce, bym czuła nozdrzem ten szał, że ktoś kona. W chwili, gdy ja się słońcu przeciwzłocę. W róże mnie uwieńcz, w zmierzch winnicy prowadź, w pałacu w głębie na marmur i kwiaty, gdzie win purpura i śmiechu szkarłaty chcą fale życia od dna rozfalować. Wśród dziewcząt jedna jest tylko w żałobie, niepewna losu, zapatrzona w cienie. Jej ciało, biały sen o samej sobie, tym snem objęta czeka na skinienie. Rzuć ją w mą żądzę, w puchy mego łona, na oka mgnienie, nie na długie noce, bym czuła nozdrzem ten szał, że miłość kona. W chwili, gdy ja się słońcu przeciwzłocę. Ten, kto mnie stworzył dla krwi i pieszczoty, dał mi skok zwinny, co w śmierć mnie przerzuca. Kły moje wygiął w kształt własnej tęsknoty i własnym rykiem natężył me płuca. On we mnie wyje, szaleje zbłąkany w moich żył sieci i kości gęstwinie. Raniąc mnie, sobie zadaje te rany, które mi w gniewu przeznaczył godzinie. On razem ze mną, hen w dzikim ostępie, z własnym się losem w zapasach szamoce, a ja z nim wspólnie zmorę życia tępię i wspólnie się z nim słońcu przeciwzłocę.
Kimkolwiek jesteś, czy lwem niewidzialnym, czy wszechobecnym raczej jaguarem, węszę twe tropy w błękicie upalnym i kuszę ciała wonnego wyparem. Wyjdź na swe żery z jaskini lazurów, otom gotowa. Śnij uczty weselne, chcę być radością dla twoich pazurów, chcę krwią upoić twe kły nieśmiertelne i chcę cię zdradzić, gdy przywrzesz do łona. Pokąsać w strzępy twą wieczność, twe moce, by poczuć nozdrzem ten szał, że Bóg kona w chwili, gdy ja się słońcu przeciwsłocę.